Zaczęliśmy wynosić rzeczy z mieszkania. I tak to właśnie wygląda. Jeszcze dużo roboty przed nami. Ale taka ładna karteczka.
Dzień dobry wszystkim, witam ja z obrażeniami drobnymi, bo paznokcie straciłam.
No.
Remont jest na takim etapie, jak jest. Wynosimy wszystkie meble, już rozbieramy boazerię. Pomaga mamunia. Nie, nie, nie jestem. Nie? Mamunia nie chce pokazywać twarzy. Generalnie robimy wszystko, co możemy i nic w zasadzie. Wczoraj chłopaki się wyprowadzili późno, więc wczoraj nie mogliśmy zacząć. Dzisiaj od rana trochę mamy pomocników. O, tak to wygląda. Znaleźliśmy tapetę pod spodem.
Tak.
No.
Ale ogólnie no.
Dużo wynoszenia. Pokaż, jak to teraz kuchnia już jest prawie zdemontowana.
Tak, tutaj wyniesiony jest cały ten barek. Bo jeszcze się nagrywałem kawałek, nie? No ale to wyniesione zostało to. Stolik na razie zostaje. To do wyniesienia to. To. W kuchni jest tylko lodówka, no i tak to póki co wygląda. A tu całe, te, to jest cała bazeria, nie? To. No.
Mamy godzinę trzynastą, już się pozbyliśmy mebli. Tutaj część boazerii jest zdjęta. Wyniesiona jest szafa. Się okazało, że nie było podłogi. Ten pokój jeszcze w trakcie wynoszenia mebli. Natomiast łazienki jeszcze nie ruszaliśmy, natomiast kuchnia już ze zdjętą tapetą i wyniesionymi w większości meblami. Tak wygląda zdarcie klepki na klej. Niestety lekko nie jest, ale dajemy radę. No i pokażę jeszcze balkon. Z balkonu jest wyniesiona wykładzina. Pawlacz jest schowany, to znaczy wyrzucony. Myślę, że jak na pół dnia to już dużo zrobiliśmy. A tu są te, też to do wyniesienia. Do wyniesienia. To jest to samo, boazeria.
Tu?
Kotek.
Bateria jest dobra, to wszystko jest.
No, robię.
Ale to te worki tutaj wywalone? To i tak jesteśmy ponad plan, nie?
Dużo.
No dlatego jest dobry dzień, to...
Ale raz.
Normalnie.
Bo klepkę trzeba najpierw zdjąć.
Dobra, już?
To mi robisz fotę?
Nie, no zdjęcie to nagrywam ten. Sam proces tworzenia.
Michał Anioł.
Tak jest.
Czekaj, to chyba muszę.
Nie ma tak naprawdę. To znaczy, o, tak, ma.
Na robotę. Bardzo, nie czuję już pleców. I paznokcie.
Pozdzierane podłogi tutaj. Worki tutaj. Panie kolego, uśmiechnij się do kamery.
Chodźcie, pomasuję.
Tutaj jest bordello.
Wow. Wow.
Od razu ile miejsca.
No. Wow.
Od razu ile miejsca.
No.
Tutaj skute. A nie, tu nie ma światła, nie? Już.
No, korki wywali.
Nie, tak, tak, ja wiem, tylko pytam po prostu. Tak, godzina dwudziesta. Wygląda mieszkanie. Tu została wycięta przed chwilą futryna. Tu stała szafa. Ten salon z kuchnią. Naprawdę dużo większy po wycięciu tej ściany, co tu stała.
O, dobrze.
Kawałek kartki mamy?
Co?
Kawałek kartki.
Nie, chyba nie.
Żeby ktoś se wody nie odkręcił. Właśnie, może bym to jeszcze ma pan też gdzieś to było to małe? Ojej, może postukał, spróbował wszystko. Przyjdą, odkręcą se wodę.
Zapianowaliśmy drzwi, które po skuciu tynków okazały się puste. W środku się trzymające, o, na słowo honoru. I tak naprawdę jakby ktoś, o, to jest jeszcze świeże, jakby ktoś dobrze wyrwał te drzwi, to by poszły. Instalacja już cała na wierzchu. Kuliśmy tutaj tynki, a mamy takie małe smaczki typu dziury, które już były. O, ściany są pozbyte wszelkich takich, nie wiem, może tą ręką będę pokazywała, wszelkich takich kołków różnych. Widać pod spodem ścianę, która jest nie do ruszenia. Jest to ściana konstrukcyjna. Tam mamy instalację gazową, której nie ruszamy. Ta kratka pójdzie trochę na górę.
Mamy na przykład o takie smaczki jak to instalacja elektryczna może być poprowadzona w ścianie, zalepiona, trochę niezalepiona, ale to jeszcze kilka kołków widzę elektryka związana, podwiązana pod sam sufit. A tutaj mamy dziury w ścianach, po ścianach. Tutaj mamy pion, który służy do zawór wody. Mamy pion kanalizacyjny, od tego idą rury. O, tutaj idzie kibelek, kanalizacja od umywalki, tam jest kanalizacja kuchenna, tutaj jest kranik, tutaj są rzeczy do wanny. My z tego projektujemy prysznic. Tu jest kratka, o, i instalacja elektryczna. Łazienka od razu zrobiła się większa, z wyjściem na salon, na pokój, na korytarz. I jeszcze taka mała uwaga, tutaj mama mi słusznie podpowiedziała. Mieszkanie ma czterdzieści pięć metrów i tak naprawdę dzisiaj jest czwarty dzień, ale weszliśmy tak bardzo, bardzo grubo z tym remontem, z wyburzaniem ścian. Zresztą widzieliście, jak to wyglądało. Przez cztery dni pracowała przy tym mieszkaniu pięć osób, żeby doprowadzić do takiego stanu. Zedrzeć klepki, yy, oskrobać co się da z tynków, łazienkę zdemontować, yy, wannę, bo okazało się, że wanna jest wkuta w ścianę, więc trzeba było najpierw zdemontować ścianę od góry, żeby się nie posypała, żeby wyjąć wannę i ta ściana będzie stawiana na nowo. Tak, a z takich niezbędnych materiałów to na pewno yy, przyczepka, żeby wywozić na bieżąco yy, gruz, żeby wywozić na przykład złom, ponieważ wszystkie futryny trzeba było wycinać, yy, potem obskrobywać z betonu udarem. No schodzi się z takimi głupimi sprawami. Dobrze, żeby ktoś się znał na elektryce i na hydraulice, żeby wam powiązał i zaizolował przewody. Izolujemy po to, żeby nikogo prąd nie kopnął. Mamy bezpieczniki, tak, no ale wiadomo, że jeżeli trzeba na przykład diaksa podłączyć czy udar, no to że ten prąd musi płynąć, tak? I więc izolujemy je. Gazu nie dotykaliśmy, tylko tam delikatnie obskrobaliśmy. Hydraulika, no to zdjęcie, zdjęcie rur, zdjęcie, zabezpieczenie, wyłączenie wody. No my na pewno jeszcze potrzebujemy do postawienia ściany wody. Co tam jeszcze? No przy takich pracach na pewno dłuto. O, tu mamy udar, proszę. Dłuto do obskrobywania tych cegieł, do postawienia, ponieważ te same cegły planujemy znowu postawić. Mamy szczęście, że jeszcze tam pod wanną było, było trochę cegieł, więc tak jakby mamy nadzieję, że nam wystarczy. Na pewno przedłużacz, różnego rodzaju młotki do różnych prac. Proszę, duże dłuto, ono się przydaje, jak mamy tynki wapienne, młoteczkiem popukać, żeby odchodziły. Diaksa, sznur do stawiania ścian, żeby były równo, poziomice, kielnie, łomy, łomy do wywalania klepki, do drzwi.
Mamy siekierę, aczkolwiek jej nie używaliśmy. Różnego rodzaju miarki. No wiadomo, że pełno worków, żeby obkleić parapet, żeby się nie poiszczyły. Posz, a właśnie, jeżeli chcecie remont zrobić we własnym zakresie, takie worki są ok, natomiast są plastikowe, nierozciągliwe. Natomiast jutowe worki, proszę, najmocniejsze gruzu zawsze sypiemy do połowy, trzy czwarte to już nikt raczej nie podniesie, także jedna trzecia do połowy będzie ok. Tych worków nam na zdjęcie klepki i na gruz, ponieważ yy, ściągaliśmy, zobaczcie, ściany, a żeby wam pokazać śmieszniejszy patent, nie wiem, czy tutaj będzie widać, to było jeszcze zamurowane, tutaj jest, o, tu widać dobrze, z pięć centymetrów tej zaprawy, żeby wyrównać te ściany i tego gruzu idzie non stop. To w sumie tych worków poszło siedemdziesiąt. Tutaj jak zdjęliśmy szafę, okazały się gołe tynki. Rozbieraliśmy też tą, te ściany, co co mogliśmy, to wy, wynieśliśmy na graty, ale też graty mamy tak siedemdziesiąt metrów, więc po prostu mój tata podjeżdżał przyczepką pod blok, tam pakowaliśmy i samochodem jechał, żeby było chłopakom łatwiej. Tutaj mamy klepkę z mieszkania, wyszło dwadzieścia cztery worki klepki, wiadomo, że klepka jest lżejsza, więc, więc można ją napakować do pełna. Zdziwiliśmy się, bo myśleliśmy, że będzie bardziej w smole, a ta klepka całkiem, całkiem nadaje się jeszcze, tak? Nie, nie, nie ma takiej tragedii, tak? Smołę, czyli subit, na który przyklejona była klepka, też zdzieraliśmy, żeby jeżeli ktoś by miał położyć warstwę izolującą, czyli dysperbit, no to żeby miał do czego przykleić, tak? No bo do smoły pokrytej kurzem raczej się nie przyklei. Panów jeszcze nie ma, karnisze już zdjęte. I teraz sprawa wygląda następująco. Pod tą podłogą, która jest z karton gipsu, znajduje się dziesięć centymetrów piachu, szkła i tak dalej, więc tej podłogi nie ruszamy, bo tej wylewki by musiało być bardzo, bardzo dużo. Byśmy musieli jeszcze kłaść styropian. No i, i zobaczymy, co na to wykonawca, więc na razie nie ruszamy. W poniedziałek przychodzi hydraulik, więc całą instalację zostawiamy możliwie tak, żeby miał dostęp. Nie wszędzie kujemy tynki, ponieważ tutaj nie ma tragedii, a po prostu szkoda czasu, żeby to wszystko skuć na zero. Musimy tylko odkuć, o jeszcze tutaj. Nie wiem, czy widać, jak zobaczcie, jak kiedyś budowali. Cegła im się tak wpuściła trochę krzywo, nic się nie stało, wiadomo. Ale na przykład dopianowywaliśmy drzwi. O czym już mówiłam, bo były takie dziury, że aż wstyd. Drzwi muszą pozostać zamknięte, żeby ta siła tej piany tych drzwi nie pokrzywiła. Wczoraj Paweł się pytał, skąd te rowki się wzięły i dlaczego nie możemy nic z nimi zrobić. Otóż dlatego, że pod spodem mamy konstrukcję i na konstrukcji suchej, bez tych warstw stawiamy ściany i dopiero wypełniamy styropianem i innymi materiałami, stąd te dziury. Myśleliśmy Ponieważ tutaj mamy taką rurę i ona nam trochę wychodzi. Myślałam, że jest gdzieś dalej, żeby przesunąć ścianę. Ale znowu trzeba by było to wyciągać i tutaj wykuwać. I o ile tutaj by było fajnie, tak trzeba by było tutaj tą łazienkę, no niestety tak, zrobić taką dziwną rzecz, a między korytarzem a, a pokojem mamy sto dziesięć centymetrów. No to nie będziemy tego zmniejszać do, do metra, bo tak trochę słabo. No i pamiętajcie o tym, że jeżeli zaślepiamy instalację, mimo że będzie demontowana, ale polecam oznaczać ciepła woda, zimna woda, żeby to się potem nikomu nie pomyliło. Mimo że w większości zawsze jest tak samo, po prawej ciepła, po lewej zimna. Tu jest koreczek od kibelka do napuszczania wody do miski. Tam kanalizacja. Też polecam, żeby jak ktoś rozbiera kibelek czy inne narzędzia, polecam, żeby się zaopatrzył w maskę, bądź był odporny na różnego rodzaju zapachy. No taśmy, wiadomo, do oklejania, tarcze do diaksa są. No wiadra się przydadzą na wszystko, na gruz, na to, żeby ewentualnie zamieszać zaprawę. Poziomice, tu mamy właśnie do pianowania drzwi. Tu mamy do stawiania, wkręca się wiertło i ono miesza w wiadrze naszą zaprawę. Dużo wody i dobry szampon, żeby to potem <laughs> zmyć. Kolejny dzień był już wykonawca, kazał nam ściągnąć jeszcze te podłogi. Do samego piachu będzie robił wylewkę, żeby wszystko wyrównać i dopiero wylewkę samopoziomującą. Był też hydraulik, jutro ma wrzucić graty, a ja porozklejałam wszędzie projekty, żeby wszyscy wiedzieli, co robić do czasu wykonawcy. Mam tutaj projekt ogólny, sypialny, gabinet, tam salon z wrysowanymi elementami, które będą gdzie, tak? I z wymiarami, żeby już jak hydraulik wejdzie, nie miał problemu. Mamy tutaj też rzut tej kuchni, jak ona będzie wyglądała. Teraz stoimy na wysokości tej, czyli na wysokości pralki. O, proszę. Tutaj mamy mniej więcej taki pogląd, żeby wiedzieli co i jak. Łazienka. Myślę, że się panowie domyślą, mają zwymiarowane prysznic, umywalka, mm, kibelek, szafeczki oraz wizualizacja. Tak, gdzie co będzie. Myślę, że sobie zdadzą sprawę, też widać. Zobaczcie, tam gdzie jest kibelek mamy hydraulikę, tam gdzie jest umywalka mamy odprowadzenie to. I tutaj te dwa będą musieli trochę przesunąć, wkuć w ściany, jak się uda. No i prysznic też było podprowadzenie, o proszę. No i nam się trochę koncepcja pozmieniała.
Gdzie to będzie widać? O, tutaj. Że tą szafeczkę, która jest tutaj, mamy. Zrobiliśmy trochę płytszą zabudowę tutaj pod prysznicem. O, te półeczki będą trochę węższe, dlatego że tutaj narysowałam przerywanymi, że tutaj z korytarza robimy taką małą krytą szafkę, taką mini spiżarkę, ponieważ jak chcieliśmy tutaj zrobić, to byśmy musieli zrezygnować albo z szuflad, albo z tej szafki narożnej, żeby była tylko otwierana. Jeżeli by miała być otwierana, to wiadomo, by musiała iść bardziej w tą stronę, jakby była otwierana z jednej strony, więc będzie taka mini spiżareczka. O, tutaj są wydrukowane widoki tej wizualizacji, żeby panowie wiedzieli. No i musimy skuć tynki z tej ściany, ponieważ no jest za duży kąt, ta ściana za bardzo idzie w tą stronę, a powinna iść prosto. I skoro z drugiej strony <laughs> jest prosta, to po prostu gipsu trochę więcej im się nałożyło i, i trzeba to skuć. Tutaj widok na sypialnię. Wczoraj panowie wzięli już klepki, także już pokój mamy posprzątany. Proszę, tej sypialnia. No i też tutaj musimy tę płytę ściągnąć. Zobaczymy, co będzie pod spodem, ale wydaje nam się, że zrobimy to po hydrauliku w weekend. Hydraulik też yy, zrobi grzejniki, co będzie mógł, bo poszedł, przyprowadził kierownika spółdzielni tutaj, który, z którym dywagowali na temat właśnie tych przepięknych, szpetnych kolanek. Nie pisał jeszcze, co mu się udało ustalić. Może pan kierownik nie miał dzisiaj czasu. Nie wiadomo. No i gabinecik, w gabineciku też oczywiście jest wizualizacja, jak to będzie wyglądało. To będzie taka garderobo, yy, gabinecik, że tutaj będzie Paweł mógł pracować, ja też będę miała szufladkę, żeby się pomalować. No i cała ściana szaf, ponieważ nam tego brakuje na chwilę obecną. Potrzeb mamy duże. Tutaj mamy jeszcze widok na salon. O. I rozrysowany cały salon z kuchnią, ta część, bo teraz stoimy gdzieś w tym miejscu, jest na odwrót, ponieważ tam z tyłu będzie kanapa. O, no stoimy gdzieś tutaj, patrzymy na telewizor. O, i napisane co gdzie. Właśnie z góry narysowany ten trójkącik, ta szafeczka będzie za lamelem, że niby lamele są tutaj i tutaj dekoracyjne, a tu niespodzianka. Mamy też balkonik, też nam się trochę na niego wizja zmieniła. Nie wiem, czemu mi się podłożył ten dywan taki byle jaki, ale będzie, będzie ładny. Zaufajcie mi. O. Także i tą ścianę, czyli tą ścianę robimy w cegiełce, a reszta będzie biała. Pan wykonawca powiedział, że trochę tam będzie musiał naskrobać, żeby wkuć ten parapet. O, pokażę Wam jeszcze. Mamy taki powiększony rysunek.
Dla hydraulika, dla wykonawcy. Tu mamy rzut całego mieszkania, jak to z góry będzie wyglądało już na wizualizacji. Tu mamy jeszcze wejście, szafę z lustrem, która będzie podniesiona do góry, ponieważ pod spodem chcemy wkładać buty. Ze względu na to, że ten korytarz jest bardzo mały, jeżeli się otwiera drzwi, a buty stoją tutaj, no to one zawadzają o sypialnię, o wszystko i po prostu chcemy zrobić taką wnękę, żeby te buty tam pszt, i żeby był porządek na korytarzu, bo ten korytarz spełnia bardzo ważną rolę. Łączy łazienkę z gabinetem, z szafą, z sypialnią i z drzwiami wejściowymi, więc tutaj będzie non stop ruch i no niedobrze, jak coś by było w przejściu. I na następnym etapie pewnie jeszcze będę pokazywać elektrykę, oznaczenia gniazd, gdzie chcemy mieć na jakiej wysokości bądź w jakim, w jakim celu. Także z zaznaczonymi kablami pod kino domowe oraz oświetlenie. I u nas to oświetlenie będzie dość specyficzne, ponieważ dużo będzie podświetlanych elementów, szafek, takiego inteligentnego oświetlenia. W związku z tym no, będzie trochę przy tym roboty i też musimy to wcześniej ustalić z elektrykiem. Niestety dzisiaj nie odbierał telefonu. Mam nadzieję, że nam się uda z nim skontaktować, że ponieważ hydraulik potrzebuje ty- tydzień czasu, więc skończy jedno i dobrze by było, gdyby wszedł elektryk. My w weekend posprzątamy po hydrauliku, wywieziemy te cegły, bo pan stwierdził, że jednak będzie rzeźbił z karton gipsu. No i przyjdzie elektryk i pierwszego czerwca wchodzi wykonawca, który powiedział, że na to mieszkanie potrzebuje dwóch tygodni. I dla mnie to jest... No zdziwiłam się bardzo, bo dawałam mu tak miesiąc, półtora. Jeżeli zrobi to w dwa tygodnie, to naprawdę dam wam numer telefonu, korzystajcie z niego. Ja słyszałam same świetne opinie, a robił różne budynki, robił trudne budynki, yy, robi tego dużo, ale robi dobrze i nie trzeba po nim poprawiać. Tutaj już udało nam się zakupić płytki balkonowe. Zobaczcie, jakie grube. To jest pierwsza kategoria gresu, czyli gres, który jest bez żadnych uszczerbien i nawet jeżeli coś by się stało, jeżeli dokupimy płytkę, to mamy pewność, że ona będzie w tym samym kolorze, że to nie będzie jakiś po prostu inny kolor, inny materiał, czy ona jest odkrzywiona w lewo, w prawo, nie, to jest płytka pierwszego gatunku firmy Paradyż, jakby się ktoś pytał, tylko że jest strasznie ciężka, jedna płytka waży tam cały karton, czyli dwie płytki ważą trzydzieści kilo, osiemset gram. Nie mogę się doczekać, aż otworzę To mieszkanie już otworzę to okno, jak już będę mieszkała. Dobrze, że ktoś klepkę wziął w worach, to już jest dobrze. No, także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Widzimy się prawdopodobnie jutro, ponieważ będę tu przychodzić, nagrywać postępy, będę sprawdzać z rana, z wieczora, tak, co się dzieje, co się dzieje na tej budowie, co się udało zrobić. A jeszcze taka rzecz, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ten piec jest tutaj, natomiast w kuchni to wygląda tak. To ten piec będzie przesunięty do narożnej szafki. Ta instalacja będzie przerobiona w taki sposób, abyśmy na wysokości blatu nie mieli tutaj uszczelek, niczego, ani żadnych łączeń, tylko po prostu taką zwykłą rurkę miedzianą. Instalacja od ciepłej wody będzie poprowadzona tutaj, zaraz za piecem, tak schowana. Natomiast od kuchenki będzie poprowadzona pod blatem, żeby to wszystko wyłączyć. Generalnie takich pieców nie można chować w szafce, chyba że doprowadzimy jej powietrze, więc na górze mamy maskownicę, która będzie z wentylacją, bo tą kratkę też przesuwamy do góry, więc to tutaj, to tutaj wszystko będzie sobie pracowało. Natomiast piec, ta szafka z piecem nie będzie miała góry żadnej. Ta góra będzie wycięta, ona będzie przymocowana jako taka atrapa, ale mówię, wszystko tam będzie wycięte, żeby w razie czego wszystkie substancje, związki chemiczne mogły iść do góry i albo uciec kratką, albo po prostu, no żeby był po prostu obieg powietrza. I w taki sposób to jest taki mały haczyk, jak ukryć, jak się nie ma miejsca, brzydkie rzeczy. Kolejną taką sprawą, którą Wam chciałam opowiedzieć, blok jest z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku i a, nie wiem, czy zauważyliście tą tutaj taką kratkę. Ta kratka to była wyczystka, ponieważ kiedyś były tu piece kaflowe. I prawdopodobnie w tym miejscu stał ten piec. Potem były rozebrane, była zamontowana instalacja gazowa. Natomiast zanim zobaczyliśmy to, to zobaczyliśmy taki mały niuans, którego nie było widać z kuchni. Jak rozebraliśmy tynki, patrzymy, a tu rura. I tak się zastanawialiśmy, skąd i po co ta rura. No i jak zaczęliśmy dalej rozbierać, wyszła nam kratka, to już się domyśliliśmy, że tutaj był piec. Natomiast jeszcze taką ciekawostką, te rury, podejrzewam, były od początku. Natomiast instalacja miedziana, bardzo dobrze, że jest miedziana, bo łatwiej ją zgiąć, jest bardziej podatna na, na remonty, na przeróbki.
Była wymieniana w zeszłym roku. Tak samo my myśleliśmy, że piec już jest do wyrzucenia, ponieważ on długo nie łapał i jak łapał, to buchnął tak, że jak stała tutaj witryna, to te wszystkie szyby się trzęsły. Natomiast okazało się, że po prostu jak zdejmiemy tą obudowę, ja teraz nie będę zdejmować, może pokażę od dołu, jak to wygląda, tu jest cała instalacja na wierzchu. Piec dostaje sygnał o ciepłej wodzie i tam mamy taki palniczek i uruchamia się gaz i ten palniczek tak robi tak pyk, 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 pyk i on próbuje załapać. Jeżeli ta zapalniczka jest za dużo od pieca, to on potrzebuje dużo tego gazu nazbierać w środku, żeby dopiero wybuchnąć i wtedy wiadomo, czym więcej gazu, tym jest większy wydźwięk. Natomiast gazownik, który przyszedł, jak wynajmowaliśmy to mieszkanie, zanim zaczęliśmy wynajmować, sprawdził i po prostu ją docisnął trochę, dzięki czemu wystarczy, żeby tam dwa razy pyknęło i się zapala ciepła woda. Także... Ale piec jest sprawny. Powiedział, że jak najbardziej jeszcze nam kilka lat posłuży. Nic dodać, nic ująć, drodzy Państwo. Pozdrawiam serdecznie. Mam nadzieję, że jak następnym razem będę nagrywała, będzie tu coś nowego, ciekawego do opowiedzenia. Także do zobaczenia.